Już dziś jest dziewiętnastego grudnia, czas otworzyć kolejne okienko kalendarza tyflowego. Hejka, witajcie na filmie vlogmasie, a dzisiaj pokażę Wam jarmark świąteczny w Katowicach. No to idziemy na y, jarmark do Katowic. Jakby film podoba się, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. No to jedziemy na jarmark w Katowicach. Tak wygląda jarmark w Katowicach. Mamy tutaj takie budki, jak widzicie. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał ten film. I czy byliście na tym jarmarku. Ja byłam parę razy i mi się podoba bardzo. Mamy tu Wielki Młyn, kto jarmark, budki, stragany. Można coś kupić, po prostu przyjść na spacer klimatyczny. A tak właśnie prezentuje się. Życzę Wam miłego oglądania. Mam nadzieję, że Wam taki film podoba się.
Znaczy, O, wiem, gdzie ci zrobię zdjęcie, chodź tu.
Jarmark jest bardzo przyjemny, fajny. Można tu pochodzić, pójść pójść do gry. Nie trzeba być tylko na tym jarmarku. Ale jak sami widzisz, jarmark jest fajny. A my już będziemy powoli wracać z tego jarmarku. Przejdziemy jeszcze na spacer po mieście i się teleportujemy do domu. Dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. Byliście już na tym jarmarku? Napiszcie w komentarzu. Ja byłam i było bardzo. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!